Razem z moją małżonką i czwórką naszych dzieci serdeczne pozdrowienia Bożego Błogosławieństwa. Z okazji tych świąt Wielkiej Nocy świętujemy życie. Świętujemy to, co Pan Jezus uczynił dla nas, abyśmy mogli mieć wieczne, cudowne życie. Maria poczęła, wstąpił na nią Duch Święty, Pan Jezus się narodził, Pan Jezus umarł za nas na krzyżu, aby dać nam życie i zmartwychwstał i żyje na wieki. Jesteśmy ludźmi życia, jesteśmy ludźmi światłości. Drodzy, w te święta wielkanocne szczególnie to przesłanie nabiera dla nas znaczenia. Jezus żyje, Jezus dał nam życie i my chcemy to życie zanieść. Dlatego tak ważne też jest, abyśmy byli ludźmi światłości, ludźmi życia. Świętując Wielkanoc, nie możemy być obłudnikami, którzy mówią, że świętują życie, świętują to, co Pan Jezus nam dał, a jednocześnie wspierają jakiekolwiek ruchy, poglądy, polityków, kogokolwiek, kto jest przeciwny życiu. W tę Wielkanoc chcemy życzyć Wam, abyście mieli objawienie Ducha Świętego o tym wszystkim, co Pan Jezus przyniósł dla nas, a przyniósł nam życie. I życzymy Wam, aby tak jak na Jana Chrzciciela, jego mamę, kiedy był w jej łonie, stąpił Duch Święty, aby ten duch życia wypełnił życie każdego z Was. Pan Jezus, chociaż był w grobie przez trzy dni, stąpił nawet do piekieł. Ciemność nie mogła przemóc tej światłości. Powstał z martwych, żyje na wieki, jest pośród nas. Drodzy, niech Was Pan Bóg obficie błogosławi. Niechaj moc zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa wypełnia wasze życie. Halleluja! Niech tak będzie. Błogosławimy Was.